Witam wszystkich sympatyków, kibiców piłki nożnej. Mili Państwo, jesteśmy po meczu Sarmacja Będzin, SKS Łagisza. Wynik meczu 3-1. No i na koniec zostawiłem sobie trenera Michała Plutę. Panie Michale, wynik może nie świadczy o tym, że 3-1 to był wysoki, natomiast no taki trochę nerwowy. Trenerze, bardzo proszę.
Nerwowy mecz, ale mówię, no nerwowy też, boisko też bardzo ciężkie, no wiadomo, to nie przyjechała Łagisza, żeby nam oddać 3 punkty, tylko graliśmy już z nią wcześniej w Pucharze Polski, też nie było, w Pucharze Podokręgu i też nie było łatwo.
Tak, to są derby.
Dlatego dzisiaj się spodziewaliśmy też meczu ciężkiego i taki też był. W pierwszej połowie no takie trochę szachy z jednej i z drugiej strony, w drugiej połowie szybko strzeliliśmy bramkę, to troszkę uspokoiło, druga bramka. No i później troszeczkę nerwowości, bo przeciwnik strzelił nam bramkę i ta nerwowość się wkradła. Ostatecznie 3-1, cieszymy się, wracamy na odpowiednie tory. No i pracujemy dalej, przygotowujemy się do następnego spotkania.
Trenerze, ponieważ no murawa trochę nam nie pomagała, ale to i gościom też nie pomagało.
Zgadza się, no ciężko było dzisiaj grać w piłkę, tak jak my chcemy. No my chcemy grać w piłkę, nie chcemy wybijać, no ale dzisiaj niestety ta murawa dla jednej i drugiej drużyny była no taka, jaka była, widzieliśmy, ciężko się grało, czasami piłka nawet stawała w miejscu, bo były kałuże, ale przepchaliśmy mecz i to jest ważne, 3 punkty dopisujemy do tabeli i no i co, i Będzin górą.
No, trenerze, i pan zmienia. Widzę, że pan jeszcze może eksperymentuje i tak dalej, ponieważ no, widzieliśmy się ile zmian?
Dzisiaj 4.
4 zmiany. No, także widzimy, że nawet i ławka rezerwowych też sobie wchodzi i pan ogrywa wszystkich, także no.
No tak, kadry mamy dużą i trzeba tych chłopaków ogrywać. No fajne dzisiaj dynamiczne zmiany. No staram się tam gdzieś dać chłopakom i młodszym. No dzisiaj akurat Kacper Jasiński nie wszedł, ale w poprzednich meczach gdzieś dostawał swoje minuty. Dzisiaj z racji tego, że ten wynik był niepewny, więc bardziej doświadczeni zawodnicy weszli. No i pomagają. No dla nas jest każdy zawodnik się liczy, każdy zawodnik jest ważny, czy to z ławki, czy nawet którzy zostali poza kadrą, ale oni są tak samo ważni. Dzisiaj w tym meczu ktoś był za kadrą, w następnym pewnie ktoś inny i każdy dostaje minuty, każdy dostał przynajmniej jeden mecz tutaj od pierwszych minut i wydaje mi się, że to jest wszystkim uczciwe.
Trenerze, za tydzień gramy z Cyklonem Rogoźnik, natomiast mówiłem wcześniej, gramy, no znaleźliśmy się już w półfinale Puchar Polski, gramy 22, godzina 15, także no cóż, tylko punktować.
Tak. No tylko punktować, ja mówię, tych meczy jest dużo, no kadra jest akurat ok, Tych kontuzji nie mamy na chwilę obecną i trzeba to szanować, ale mówię, no ten terminarz jest dość taki napięty, no bo gramy już czwarty mecz w Pucharze Polski, w sobotę mecz ligowy, ale jakoś sobie dajemy z tym radę, no zobaczymy, tylko utrzymać tą formę i trenujemy dalej, gramy w każdym meczu o zwycięstwo i tak są nastawieni.
Mili Państwo, no jesteśmy w czołówce, bo nie wiem, byliśmy na czwartej pozycji, teraz nie wiem, jak tam inne mecze, no ale nie odskakujemy od czołówki, także trenerze, powodzenia, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Już, panie Stasiu, czy jeszcze coś?
Tak, tak, Łagisza, niech cię.